No przede wszystkim w swojej drużynie rocznika 2005 na ten moment no pracujemy od 3 tygodni, skupiamy się tutaj na zachowaniach indywidualnych, w szczególności nad takim rozumieniem gry. No, jest to nowy zespół dla mnie, prowadzę go od 3 tygodni. No, mamy tą sytuację specyficzną ze względu na to, że prowadzimy nabór do naszego liceum, do pierwszej klasy. Także cały czas gdzieś pojawiają się nowi zawodnicy, czy to z Krakowa i okolic tutaj Tarnowa. Dlatego przede wszystkim teraz ten trening polega na tym, żeby gdzieś zawodnicy zaczynali powoli rozumieć grę, to co ja bym chciał od nich wymagać i na tym w tym momencie się skupiamy. Tutaj dużą satysfakcję w moim zespole przede wszystkim stanowi ta budowa czegoś nowego. No, ten cel, który mamy, aby stworzyć pierwszą klasę liceum, powoduje tutaj u nas taki dreszczyk emocji i gdzieś taki fajny uśmiech pozytywny podczas treningów. Każdy z zawodników chce sobie wywalczyć miejsce i tutaj jak najlepiej się przygotować do testów, które czekają nas 26 czerwca. Także no można powiedzieć, że bardzo przyjemna praca z tym zespołem jest, bo każdy jest chętny do treningu, każdy chce się pokazać z jak najlepszej strony, co powoduje dla trenera dużo ułatwień i gdzieś ten trening zawsze wygląda na fajnej intensywności, na dobrej jakości piłkarskiej i tutaj z tej strony takiej stricte sportowej jest to na pewno fajna, fajna sprawa dla nas, że możemy po prostu skupić się na przygotowaniu fajnej jednostki treningowej, a wszystko na treningu już zależne jest od chłopaków, którzy naprawdę są fajnie zmotywowani do tego, żeby gdzieś się rozwijać i pracować sumiennie i pokazać się z jak najlepszej strony.
Grupa Azoty. Główny partner klubu sportowego ZKS Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.